Cześć moi drodzy, witajcie, a w dzisiejszym filmie skupimy się na tym, jak stworzyć taką treść, która będzie w naszym marketingu służyła do tego, żeby łapać uwagę naszych potencjalnych klientów. Będziemy myśleli nad tym, jak w początkowej fazie podróży zakupowej naszego odbiorcy, czyli na tej górnej części lejka, stworzyć materiały, które będą mu pomagały uświadomić sobie problem, który ma i zacząć ten problem rozwiązywać, jednocześnie kierując go w stronę naszego środka lejka, czyli rozwiązań, które mamy i produktów, które możemy mu w związku z tym zaoferować. Pokażę Wam też, jak drastycznie zwiększyć żywotność tej treści, redystrybuując ją na sześć konkretnych kolejnych formatów, które wykorzystamy do tego, żeby dłużej tą treść być w stanie promować. Dobra, no to zaczynamy od pierwszego etapu. Chciałbym Wam przede wszystkim, zanim w ogóle rzucimy się na to przygotowywanie treści, uświadomić to, w jakim stanie jest Wasz odbiorca, który się na tą treść natyka. To znaczy, w jakim stanie chcielibyśmy, żeby był, albo w jakim, pod jaki stan jego tą treść przygotowujemy. Jeżeli mamy do czynienia ze złapaniem uwagi, to musimy mieć na uwadze to, że treści, które tam przygotowują, będą trafiały do takich dwóch stanów naszego odbiorcy. Mimo tego, że mówimy o tym, że to jest zazwyczaj odbiorca nieświadomy, to on może mimo wszystko funkcjonować w takich dwóch stanach. Pierwszy stan to jest stan completely unaware, czyli nieświadoma niekompetencja. W ogóle nawet nie wiem, nie zdaję sobie sprawy, że taki problem funkcjonuje, czyli nie wiem, że nie wiem. Drugi stan to jest problem aware, czyli wiem, że mam taki problem, inaczej mówiąc świadoma kompetencja. I te dwie sytuacje pomogą nam lepiej sobie uświadomić to, w jakim stanie nasz odbiorca może funkcjonować i docelowo właśnie jakie typy treści chcemy zacząć dla niego przygotowywać, żeby go z tych stanów właśnie dalej przesunąć. No i wyobraźmy sobie taką sytuację, że nasz odbiorca właśnie jest w stanie nie wiem, że nie wiem, a my chcemy zwrócić uwagę na naszą firmę, na nasze rozwiązanie, na nasze usługi, na naszą ofertę, jednocześnie pokazując mu, że w ogóle taki problem istnieje. No i przykładem takich treści mogą być materiały, które jeżeli na przykład jesteśmy firmą, która zajmuje się układaniem procesów produkcji w firmach produkcyjnych, to chcemy przyprowadzić przed oczy naszego zarządzającego, czy kierownika produkcji, czy prezesa temat w ogóle zarządzania produkcją. Może się tak zdarzyć, że jeżeli firma wyrosła z garażu i zaczęła po prostu realizować różnego rodzaju usługi, tworzyć produkty, jest firmą produkcyjną, która coś dostarcza, oni jeszcze się z tematem zarządzania produkcji po prostu nie mieli wcześniej czasu zaznajomić. No i generalnie to brzmi dosyć niewiarygodnie, że tak może być, jednak mimo wszystko tak się zdarza, więc możemy zrobić tutaj taki materiał, który będzie zwyczajnie nosił nazwę co to jest zarządzanie produkcją, po to, żeby z tego stanu completely unaware naszego odbiorcę wyciągnąć i ewentualnie gdzieś tam docelowo później zacząć mu uświadamiać to, że są metody na zarządzanie produkcją, że są narzędzia, jeżeli jesteśmy dostawcą narzędzia, czy są procesy, jeżeli jesteśmy firmą doradczą, która się zajmuje wdrażaniem tego typu procesów. Analogicznie kilka przykładów, dziesięć najczęstszych wyzwań w zarządzaniu produkcją firmy, na przykład do stu osób, to już jest temat, który może nam pomóc naszemu odbiorcy uświadomić te najpopularniejsze wyzwania, które się w tym temacie pojawiają, czy też problemy, czy jeżeli na przykład myślelibyśmy o odbiorcy W kategorii B dwa C to analogicznym tematem, który mógłby właśnie pomo- pomóc nam tego odbiorcę z sytuacji completely unaware wyciągnąć, jest właśnie na przykład temat, co warto sprawdzić w samochodzie przed zimą. Jeżeli nasz odbiorca nie wie, że warto coś zrobić, to możemy go uświadomić, że warto i pokazać mu co. Analogicznie najczęstsze błędy C E O firm produkcyjnych, czy najczęstsze mity o stronach B dwa B, jeżeli my chcielibyśmy zacząć uświadamiać naszych odbiorców, że strony B dwa B powiedzmy różnią się od stron B dwa C, a zakładamy, że nasz odbiorca w stanie completely unaware w ogóle nie widzi tego, tej różnicy między tymi dwoma światami, jak B dwa B i B dwa C. Jeżeli idziemy krok dalej, możemy sobie też przy-, wyobrazić kilka przykładowych sytuacji, kiedy nasz odbiorca jest w stanie wiem, że nie wiem, czyli ma już konkretny problem i wie, że on jest, ale jeszcze nie zastanowił się nad tym, jak go może zacząć rozwiązywać. No to możemy mu przygotować coś takiego jak przewodnik po nowoczesnych metodach, czy jak zarządzać swoim czasem, czy jak zaplanować stronę internetową dla firmy produkcyjnej. To będą dobre tematy, które targetują tą sytuację, cały czas nieświadomości, ale już świadomości problemu. Więc pierwsza rzecz, którą musimy sobie uświadomić, to to, że nasz odbiorca może funkcjonować w tym stanie unaware, w sytuacji completely unaware albo problem aware, czyli może po prostu totalnie nie wiedzieć, że ma problem, albo może wiedzieć, że problem ma, ale nie wiedzieć, że istnieją na niego rozwiązania. Ustrukturyzowanie tego w naszej głowie w ten sposób, że sobie to dzielimy właśnie na takie dwa światy, też pozwala nam lepiej pomyśleć o tych problemach, które chcemy mu uświadomić, albo rozwiązaniach, na które chcemy go naprowadzić. I teraz kolejna rzecz to jest, jakby się można było domyślać, metoda tworzenia treści pod te tematy. I generalnie ile marketerów, tyle metod i prawdopodobnie zderzyliście się już niejednokrotnie z różnego rodzaju frameworkami, które pomagają tą treść tworzyć. I framework to jest po prostu metoda myślenia o tym, jak ta treść mogłaby być ustrukturyzowana, żeby naszemu odbiorcy lepiej się ją konsumowało. I tych metod, tych frameworków mamy wiele, bo to są frameworki jak P A S, czyli Problem Agitation Solution, czy pięć P Framework, czy AIDA, wszystkim pewnie doskonale znana. I zdradzę Wam pewien sekret. Tak naprawdę jaki wybierzecie framework nie jest w ogóle istotne. Istotne jest to, jaką wartość i jak ważną wartość przedstawicie w ramach tych treści waszemu odbiorcy. Framework służy tylko po to, żebyśmy sobie lepiej mogli wyobrazić strukturę tej treści, którą będziemy naszemu odbiorcy przedstawiać. I tak jak zacząłem już na samym początku mówić, jeżeli mamy na uwadze, że tworzymy pierwszą pod-, pojedynczą podstawową treść, to dla ułatwienia będziemy sobie rozmawiali w kan-, w kontekście artykułu tworzonego w tekście, czyli powiedzmy wpisu blogowego, który właśnie jakąś strukturę musi mieć. Dla totalnego uproszczenia, e, przyjmiemy sobie tutaj właśnie ten framework AIDA, czyli Attention, Interest, Desire, Action, który rekomenduje poukładać treść w ramach tego artykułu w taki sposób, że w pierwszej kolejności zwracamy uwagę naszego odbiorcy na jakiś palący problem, później zdobywamy jego zainteresowanie, edukując go w ramach tego palącego problemu, następnie wzbudzamy jego zainteresowanie korzyścią, która może być, e, rozwiązaniem tego problemu, no i na koniec zachęcamy do jakiejś akcji, którą może być właśnie wezwanie do działania w postaci mm, C T A, czyli Call to Action, czyli wezwania do akcji na końcu takiego artykułu, którym zachęcimy do na przykład przejścia dalej do kolejnych etapów w naszym lejku, czyli na przykład do środka, albo po prostu zapoznania się z rozwiązaniem, które my oferujemy.
Tak jak mówię, nie jest istotne, jaką strukturę wybierzecie. Możecie sobie zresearchować to, jakie struktury istnieją i wybrać taką, w której będziecie się czuli najlepiej, ale ja osobiście bardzo lubię to, czego nauczyłem się właśnie od Alexa Hormoziego w jednym z jego podcastów chyba, czy filmów, że każda treść, jakakolwiek by nie była, składa się z punktów, kroków i historii. I wygląda to dokładnie tak jak to, co tutaj Wam dzisiaj prezentuję, czyli punkty to są elementy listy, kroki to są rzeczy do wykonania w ramach tych list, a historia to są przykłady, opowieści i różnego rodzaju praktyczne zastosowania, które w ramach tych kroków przedstawiamy. Jeżeli będziecie to mieli w ten sposób ustrukturyzowane, to prawdopodobnie każdy odnajdzie się w takiej logicznej architekturze, gdzie artykuł to będzie po prostu parę punktów, w ramach punktów rozwinięte o jakieś dwa, trzy kroki, a każdy krok wzbogacony krótką historią. Przejdźmy zatem dalej do takiego przykładu opracowanej treści w metodzie AIDA. Chciałem Wam tutaj przygotować coś, co rzeczywiście pokaże w praktyczny sposób, jak taka treść mogłaby wyglądać, żebyśmy nie rozmawiali właśnie w abstrakcji, tylko żebyście konkretnie coś już zobaczyli. Mamy tutaj taki artykuł, który oczywiście jest wygenerowany przez naszego dobrego ziomka czata G P T. Nie chodzi mi tutaj o to, żeby Wam pokazywać czy zachęcać Was do generowania kontentów przez czata G P T, ale chciałbym Wam pokazać, że struktura tego artykułu, który rozwiązuje jakiś konkretny problem albo zestaw problemów, albo pomaga rozwiązać jakiś problem w konkretnych krokach, nie będzie bardzo skomplikowana. Im prostsza ta struktura, tym łatwiej jemu będzie to konsumować. I jak zobaczycie tutaj na tym przykładzie, ten artykuł jest dokładnym odzwierciedleniem właśnie tego, co rekomenduje nam framework AIDA, czyli przedstawieniem czegoś, co zwraca uwagę naszego odbiorcy, A, attention, e, wzbudzeniem, właściwie attention można byłoby nawet uznać, że jest też elementem wstępu, a I, czyli interest, wzbudzenie zainteresowania, czyli pokazanie tych konkretnych rzeczy, później desire, czyli konkretna korzyść, która wynika z rozwiązania tych problemów, no i action, czyli call to action, wezwanie do działania, z którym my rekomendujemy na przykład konsultację z nami, czy sprawdzenie konkretnych metod rozwiązywania tych problemów. Jak widzicie, ten artykuł nie jest bardzo skomplikowany i jeżeli poszlibyśmy bardziej w detal, bo zakładam, że rozwiązywanie wyzwań w zarządzaniu produkcją nie będzie się jednak sprowadzało do krótkich paragrafów na trzy linijki, to jeżeli zachowamy tą strukturę, a mimo wszystko będziemy powiedzmy dokładali tutaj nagłówki i kolejne podnagłówki, będą w ramach tej struktury w jakiś logiczny sposób funkcjonować, to cały czas metoda tworzenia tego naszego artykułu będzie po prostu konkretnymi, kolejnymi zagnieżdżeniami tych treści w ramach swoich struktur. I tak jak przed chwilą Wam pokazałem na przykładzie, widzicie to dokładnie tutaj, czyli attention, interest, punkty, desire, korzyść, action, wezwanie do działania. I to jest tak naprawdę fundamentalny filar tego naszego filmu, czyli pierwsza część tworzenia właśnie treści podstawowej, czyli to, od czego zaczęliśmy. Mamy naszą treść i zaczynamy się zastanawiać nad kolejnym etapem, czyli redystrybucją tej treści po to właśnie, żeby przedłużyć jej żywotność. No i zaczniemy tutaj od takiego bardzo podstawowego formatu, jakim jest infografika.
Infografika z tego powodu ma prawo funkcjonować, mimo tego, że mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok obecnie, że to jest bardzo dobry wytrych na to, żeby się w Google Grafika pojawić ze swoim materiałem. Pokażę Wam to tutaj na przykładzie, bo mimo tego, że na przykład fraza lejek marketingowy B dwa B, która jest dosyć konkurencyjna, to tutaj jest widoczna właśnie w postaci takiej bardzo prostej infografiki, którą przygotowaliśmy do materiału. Infografika to jest coś, co zdecydowanie może nam pomóc się w Google Grafika uwidocznić, ale jest też bardzo fajnym materiałem, sposobem na to, żeby się zwyczajnie na przykład gdzieś na LinkedInie przebić ze swoim postem. I oczywiście z pomocą przychodzi nam tutaj Canva. Ja już tutaj mam zawczasu przygotowany wcześniej taki szablon. Wykorzystałem po prostu coś, co już na Canvie istniało i zamiast umieszczać tutaj po prostu moje zdjęcie z nagłówkiem, można byłoby się posłużyć taką infografiką. Zanim do tego przejdziemy, no to przygotujmy sobie najpierw tą treść w oparciu o nasz artykuł w postaci krótkich, kluczowych koncepcji, przedstawienie tego, o co nam w tym artykule chodziło. I widzicie, tutaj jest już to przerobione, powiedzmy, pod jakiś tam brand. No ale oczywiście nie kończymy na infografice, to jest tylko pierwszy z takich podstawowych formatów. Naturalnie kolejnym materiałem, który nam pozwoli wielokrotnie do tego naszego artykułu wracać, są posty, które możemy na bazie tego artykułu przygotować. I kolejny oczywiście materiał opracowany przy pomocy czata G P T. Jedna, jednocześnie możemy to zrobić albo ręcznie, albo po prostu przygotować sobie bazę. Mamy sytuację, w której taki prosty szablon w Canvie może nam służyć do tego, żebyśmy sobie stworzyli na przykład karuzelę albo zwyczajnie umieścili tą podstawową treść dla jednego posta, czy jego nagłówek właśnie w tym formacie. Jeżeli już jakaś treść powstanie, to możemy ją później ponownie parę razy wzywać i wskrzeszać, odsyłając ludzi. Kolejny bardzo fajny przykład wykorzystywania takiej grafiki i redystrybucji naszego materiału to jest po prostu reklama na Facebooku. I tutaj mamy taki przykład, gdzie my właśnie w oparciu o jeden z naszych kontentów, gdzie omawiamy właśnie sześć kroków prowadzących do stworzenia strony dopasowanej do klienta, zrobiliśmy taką karuzelę, w ramach której pokazujemy ten proces i w prosty sposób po prostu na grafikach wzbogaconych o nagłówki prezentujemy go umieszczony w reklamie, która krąży w ramach naszego remarketingu. Kolejna rzecz, którą możemy tutaj zrobić z, takiej, z takiego naszego materiału, jest e-book. I oczywiście to nie jest takie proste jak po prostu wsadzenie tego kontentu, który raz przygotowaliśmy, do e-booka. Należy się tutaj o wiele bardziej postarać, bo jeżeli chcemy zdobywać maile za jakiś zasób, który naszemu odbiorcy dajemy, to ja rekomendowałbym zdecydowanie poszerzenie tego wątku i wzbogacenie go o jakieś insighty, które w ramach tego artykułu wcześniej nie funkcjonowały. Ale jeżeli już mamy jakąś ideę rozkminioną, że tak to ujmę, zastanowiliśmy się nad tymi problemami, powierzchownie je w artykule opisaliśmy albo nawet wnikliwie je opisaliśmy, to co możemy zrobić, żeby w tym e-booku jeszcze więcej tej wiedzy zawrzeć? Co możemy tam jeszcze dołożyć, żeby nasz odbiorca miał wrażenie, że rzeczywiście pobranie tego e-booka jakąś wartość mu dołożyło? Przykładem takiego e-booka było stworzenie materiału, który również powstał w oparciu o mój film na YouTubie, w którym omawiałem sześć praktyk wsparcia sprzedaży, ale kiedy zdecydowaliśmy się to ostatecznie ująć w e-booka, to opracowaliśmy ten temat <laughs> trzy razy bardziej wnikliwie. Dodaliśmy linki do wartościowych narzędzi, wzbogaciliśmy go o ilustracje, rozpisaliśmy szczegółowo przykłady, podzieliliśmy się historiami sukcesu. No naprawdę Z artykułu czy z filmu, który miał tak naprawdę kilka stron skryptu, stworzyło nam się dwadzieścia osiem stron dokumentu, który później został dodatkowo jeszcze opracowany w formie graficznej i rzeczywiście nie mieliśmy wyrzutów sumienia, że redystrybuujemy na zasadzie kopiuj wklej ten sam content, który już raz powstał, ale na pewno łatwiej nam było o tym myśleć dzięki temu, że właśnie mieliśmy już jakąś ideę rozpykaną i mogliśmy ją po prostu dodatkowo rozwijać. To jest ten lead magnet, który później docelowo ląduje na stronie lądowania, dostępny za właśnie adres e-mail. Tutaj można sobie zobaczyć jego okładkę, gdzieś tam dodatkowo zajrzeć do środka, poznać korzyści, a sam e-book, jeżeli chcielibyście go zobaczyć od środka, wygląda w następujący sposób, czyli mimo tego, że tą treść stworzyliśmy w wersji podstawowej i ona była taka krótka, zgrabna, to tutaj przyłożyliśmy się do tego, żeby ją dodatkowo rozwinąć, a docelowo też ten sam e-book, który powstał w oparciu o materiał, który pojawił się na YouTubie już z ponad rok temu, funkcjonuje na zasadzie promocji właśnie w reklamie, którą możecie cały czas jeszcze zobaczyć u nas online uruchomioną. Kolejny przykład, no to jest oczywiście checklista i taką checklistę też tutaj chętnie Wam zademonstruję. To jest przykład realizowania tego naszego problemu w praktyczny sposób. Jeżeli problem jest wystarczająco duży albo artykuł, który mieliśmy w wersji podstawowej, powstał w sposób, który w formie checklisty może też być realizowany, bo na przykład pokazujemy system optymalizowania produkcji i są jakieś zadania do zrobienia, trzeba jakieś K P I ustalić, trzeba jakiś kick-off z teamem zorganizować, trzeba sobie później to systematycznie realizować, czy tak jak w naszym przypadku są jakieś kroki do zrealizowania wartościowej treści eksperckiej, no to takim alternatywnym materiałem do artykułu czy do infografiki jest właśnie checklista i możemy taką checklistę bardzo prosto zrobić w jakimś Excelu, czy nawet złożyć w P D F-ie w Canvie, udostępnić jako rozszerzenie tego naszego materiału dla tych, którzy są tym typem kinetyków, którzy jednak lubią robić i uczą się przez właśnie praktykę, a nie tylko czytanie czy oglądanie treści. Mieliśmy również do tego uruchomioną kampanię, no bo przedłużyliśmy tą treść, którą przygotowaliśmy w postaci podstawowej do postaci checklisty, no i zrobiliśmy sobie taki mini produkt cyfrowy. Dobra, lecimy dalej, czyli kategoria wideo, czyli ta, z którą obecnie właśnie macie do czynienia. I analogiczna sytuacja może mieć miejsce, kiedy właśnie mamy do czynienia z takim materiałem jak dziś. Przygotowany został właśnie w formie kontentu pisemnego, a docelowo właśnie omówiony na wideo, tak żebyście mogli sobie wygodnie do niego zajrzeć, jeżeli traficie z Google'a, albo też zobaczyć go na YouTubie. I taki materiał na YouTubie też może być promowany i taki materiał na YouTubie może też być materiałem, który zwiększy naszą widoczność. I to jest dokładnie to, co widzicie tutaj, czyli w oparciu o materiał powstaje plansza na Whimsicalu, gdzie po prostu łatwiej jest w to w wizualny sposób przedstawiać, a Wam może być wygodniej po prostu ten content sobie zrozumieć i zobaczyć. No i jeżeli by się tak naprawdę dobrze zastanowić, to wszystkie materiały, które powstają na naszym kanale YouTube, to tak naprawdę materiały, które fundamentalnie są stworzone właśnie w postaci artykułów, a później przekształcane do filmów wideo właśnie przeze mnie i omawiane dodatkowo na tym kanale. I szósta metoda na redystrybucję treści podstawowej do postaci webinaru. Oczywiście to podobnie jak z e-bookiem, tutaj ciężko jest będzie nam zrobić materiał webinarowy w oparciu o samą treść podstawową na artykule. Na pewno trzeba będzie ją wzbogacić o historię sukcesu, które pokażą praktyczne korzyści wynikające z rozwiązywania tych problemów, realizowane najlepiej już dla naszych klientów w przeszłości, tak żeby ktoś, kto na ten webinar trafi, rzeczywiście mógł się wyedukować i dowiedzieć. I chciałem Wam tutaj pokazać taki konkretny przykład właśnie analogicznej sytuacji, gdzie My w oparciu o taki materiał, który tutaj, jak widzicie, jest przygotowany w wersji podstawowej pod kątem S E O na frazę marketing B dwa B, który pomaga naszym czytelnikom właśnie się nauczyć, jak te pierwsze kroki w marketingu B dwa B postawić, też przygotowaliśmy właśnie materiał szkoleniowy. Z tym, że tak jak mówię, jeżeli chodzi o przygotowywanie webinaru w oparciu o artykuł wiedzowy, który przygotowaliśmy w pierwszej kolejności jako treść właśnie na stronę, to warto się tutaj bardzo mocno postarać, żeby ta wartość, którą tam będziemy komunikowali, była znacznie większa niż to, czym dzielimy się w artykule, no bo jak to zazwyczaj bywa przy okazji webinarów, odbiorcy są nastawieni na chłonięcie wiedzy i chcą rzeczywiście tą wartością zostać oczarowani. Więc tutaj taki przykład materiału, który myśmy przygotowywali właśnie w oparciu o podstawową treść, gdzie można było się zarejestrować na szkolenie, później po szkoleniu dostawało się dostęp do wideo, a na sam koniec można było sobie właśnie w ramach call to action umówić konsultację. I to wszystko jeszcze cały czas u nas na stronie funkcjonuje, możecie sobie to zobaczyć. To był też materiał właśnie stworzony w oparciu o treść podstawową, która wynikła nam z problemu, który zauważyliśmy, który najpierw był stworzony właśnie w postaci artykułu. Tutaj można sobie to zobaczyć. Taka reklama funkcjonuje, która cały czas ściąga uwagę na to szkolenie w ramach naszego marketingu. No to podsumujmy sobie zatem. Najważniejsze przede wszystkim to upewnić się, że ten problem rzeczywiście u naszego odbiorcy istnieje, że my jako ekspert ten problem rzeczywiście potrafimy rozwiązać, no i później dodatkowo właśnie eksplorować go. Mimo tego, że wśród naszych odbiorców będą buyer persony, które będą miały różne problemy, które będą na różnych etapach procesu zakupu, które którzy będą w różnych segmentach, w różnych skalach organizacji, to oni mimo wszystko będą dalej ludźmi. I ludzie mają to do siebie, że dzielą się na cztery takie kategorie stylów poznawania wiedzy. I mamy właśnie ludzi, którzy lubią widzieć coś przed oczami, na przykład wideo, lubią słyszeć, inni lubią na przykład właśnie czytać, a jeszcze inni lubią praktykować. I to, co Wam tutaj dzisiaj przedstawiłem, czyli właśnie wzrokowcy, słuchowcy, czytelnicy, praktycy, to są osoby, które doskonale właśnie odnajdą się w tych różnych rodzajach materiałów. Praktyk zrobi sobie checklistę, wzrokowiec obejrzy sobie wideo, ktoś może sobie to poczytać na LinkedInie, czy zobaczyć w e-booku szczegółowo. Praktyk może też poznać historię sukcesu i spróbować je odwzorować u siebie. Mamy rozwiązanie na każdego z tych czterech grup odbiorców. Dzięki serdeczne za obejrzenie dzisiejszego filmu i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!